Tren dobry, dzisiaj nietypowy temat, który obejmuje i dzieci, i młodzież, ale też i rodziców, bo są ciekawi, czy mogą puścić dziecko na siłownię. To bardzo często zadawane pytanie i jest sporo mitów, więc dziś postaram się wiele kwestii wyjaśnić właśnie w tym zagadnieniu. Zanim przejdziemy do tematu, muszę Wam przypomnieć o kursach Akademii K F D, to znaczy dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego lutego kurs level pierwszy i drugi trójboju siłowego, który odbędzie się w Lublinie. I dzień wcześniej mamy spotkanie z fanami w sklepie nowym K F D. Oprócz tego trzynastego czternastego marzec level trzeci w Warszawie, czyli diagnostyka, badania strukturalne i tak dalej, i tak dalej. No i przypominam dla osób, które są zainteresowane współpracą, planem treningowym, zapraszam na mojego maila oraz też macie kod K F D. Zanim przejdziemy do konkretów, musimy opisać kwestie formalne, to znaczy jak rosną kości. To chrząstka nasadowa jest odpowiedzialna za to, że kości długie rosną na długość. A co to jest ta chrząstka nasadowa? To chrząstka oddziela końce kości od jej trzonów, więc wraz z wzrostem tej chrząstki kostnieje część bliższa trzonu. Jeśli więc te procesy zachodzą w jednym czasie, równym tempie, to kości rosną w długość. Jeśli jednak proces kostnienia jest szybszy od wzrostu chrząstki, to powoli kończy się etap wzrostu. W takim razie, co ma wpływ na wzrost kości? A. Hormon wzrostu, B. Hormony płciowe i C. Napięcie mechaniczne wokół płytek nasadowych. Więc te właśnie czynniki mogą decydować o tym, że rośnie kość szybciej bądź hamuje. Trening oporowy wśród dzieci i młodzieży. Czy trening siłowy może hamować wzrost? Wcześniejsze badania sugerowały, że trening oporowy może doprowadzać do wcześniejszego kostnienia chrząstki nasadowej, a wraz z tym zahamować wzrost kości długich na długość. Stąd zalecano unikanie tego typu wysiłków wśród dzieci. Z czasem, z powodu licznych i dokładniejszych badań, stanowisko naukowców zmieniło się i stwierdzono, iż przed okresem dojrzewania ryzyko uszkodzeń chrząstki nasadowej, a wraz z tym zahamowanie wzrostu jest małe. W takim razie, czy trening oporowy jest zakazany u dzieci i młodzieży? Nie jest, no chyba że mamy do czynienia z nieprofesjonalnym podejściem. Jakie są więc zalecenia? jeden. Zajęcia treningu oporowego powinny być przeprowadzane przez wykwalifikowanego trenera, który jest specem w tej dziedzinie i rozwija się merytorycznie w tym temacie. dwa. Dokładnie, precyzyjnie opisze dane ćwiczenie oraz w prawidłowy sposób zaprezentuje je i zabezpieczy miejsce do ćwiczeń. trzy. Jak to u dorosłych, też u dzieci, to znaczy rozpocznie trening od odpowiedniej dynamicznej rozgrzewki. cztery. W pierwszym etapie treningu skupi się na nauce techniki, a nie na maksymalizacji wyniku poprzez podnoszenie dużych ciężarów. pięć. Wśród początkujących będzie bazować na dość małych, średnich ciężarach do sześćdziesięciu procent.
sześć. Objętość rzędu jednej do dwóch serii dla osób początkujących, trening dwa trzy razy w tygodniu. Jakie są korzyści treningu siłowego, treningu oporowego u dzieci i młodzieży? Liczne badania udowadniają, że trening oporowy może mieć wpływ na poprawę wielu zdolności motorycznych wśród dorosłych, więc też u dzieci. Jakie adaptacje więc zachodzą w wyniku treningu siłowego? jeden. Pomimo dość niskiego poziomu hormonów może powodować hipertrofię u dzieci, ale wśród młodzieży w wyniku dojrzewania ta hipertrofia zachodzi na dużo większą skalę. dwa. Lepsza sprawność układu nerwowego i to dzięki zmianom w tym układzie ma to korzystne przełożenie na inne zdolności motoryczne. trzy. U osób z nadwagą może zmniejszać niekorzystne, negatywne skutki na układ ruchowy w wyniku właśnie tej nadwagi. Podsumowując, bez wątpienia wprowadzenie różnych form treningu oporowego spowoduje to, że dziecko podniesie swój poziom sportowy, więc trening siłowy przełoży się na sprawność ruchową pod warunkiem, że zrobi się to w odpowiedni sposób, stosując odpowiednie, indywidualne metody treningowe, dobierając prawidłowo ćwiczenia oraz stosując adekwatną do wieku periodyzację. U dzieci i młodzieży to osoby silniejsze prezentują wyższy poziom sportowy i zdecydowanie szybciej rozwijają się. Specjaliści uważają, że najlepszy wiek do rozpoczęcia treningu, i tutaj uwaga, dwubojowego, to przedział jedenastu szesnastu lat, oczywiście pod okiem specjalisty. To dzisiaj wszystko, łapy nie ma.